No to ładnie. Doszliśmy w końcu do naszego celu. Mamy wszystko. Teraz tylko trzeba przeszukiwać te skrzynie. Co tu mamy? Pusty notes. Pusty notes nie będzie nam potrzebny. Na górę wejdziemy później. Okej, może co to jest? Co to jakaś półka? Jest półka jakaś? Chyba tak. Tu jest, tu nic. Kołek namiotu. Wow! Kołek namiotu. Weźmy. Farbę. Farby nie bierzemy. Deska, gwoździe. Na razie nie. Hmm. Tutaj jest jakaś kuchnia. Ale zobaczymy najpierw tutaj, co tu jest. To jakaś lodówka mała. Nie ma nic. Okej, tutaj półki, kij golfowy, klej, latarka. Klej z pewnością nam się przyda. Hmm, co tu mamy? Prześcieradło. Co tu możemy jeszcze? Za dużo tutaj mamy wody, yy, nie wody. Za dużo mamy rzeczy, zostawmy niektóre tutaj. Arbuz, dużo waży arbuz. Dobra, weźmy, zjedzmy. Co jest? Jesteśmy senni. Gwoździe, gardening spray, jajko. Surowe to nie bierzemy. Klej, kołek, książka. Makaron błyskawiczny. Pragnienie nam zmniejsza, zwiększa pragnienie. Pakowania nasion, otwieracz do konserw, papierosy. Dobra, na razie tak i weź. Dobra, na razie papierosów nie bierzemy, nie będą nam potrzebne. Stek. Zostawmy stek. Stolarstwo, taśma, winogrono. Zjedzmy, zupa w puszce, okej, dobra. Tyle na razie powinno nam starczyć. Tu jest latarka też. Okej, podejdźmy do tego drugiego. Drugiej półki latarka nie. Kij golfowy, pudełko z gwoździami. Hmm. Pudełko z gwoździami. Mamy gwoździe? Mamy gwoździe. Wyposaż jako główny. Nie, nie chcemy wyposażyć. Dobra, schowajmy. Okej. Zaczniemy może sprawdzać od tych skrzynek tutaj. Co są na końcu? Opakowanie nasion.
Dobra. Zapalniczka, taśma samoprzylepna. Nie wiem, kurde. Czy to nam się w ogóle przyda? Powinno. Opakowania. Farby nie bierzemy. Deski też nie. W tej chwili nie będą nam potrzebne. Zapalniczka, farba, deska, farba. Deska, deska, pędzel. Nie będzie nam potrzebny, jeśli nie malujemy. A, co? Topór strażacki. To, topór strażacki. Fuck. Już przeciążeni jesteśmy. Kij baseballowy wywalimy. Nie będzie nam potrzebny. O cholera. Dobra, bandaże będą prześcieradło schowamy. Tutaj. Tu powinno nam się wiele zmniejszyć. Ok, tu będziemy mogli teraz więcej nosić, tu mniej troszkę. Ale mamy topór strażacki. U, lina. Taśma. Lina, kołek namiotu. Weźmiemy kołek namiotu, może nam się przydać. Liny na razie nie bierzemy. Kij, lina, farba, taśma, gwoździe. To wiecie co teraz? Jeśli zdobyliśmy topór strażacki, wiadro, to możemy ciąć drzewa. Możemy ciąć drzewa, dzięki temu zdobywając, dzięki temu zdobywając drewno. Kołek namiotu. Mamy na ten. Pewnie młotek musimy mieć. Ciekawe, czy będzie dało drut kolczasty. Ile to? Jeden, jeden kilo, powiedzmy. Ale weźmy, drut kolczasty na pewno nam się przydał. Pudełko z gwoździami też może nam się przydać. Hmm. Teraz się tak... Zost- o cholera! O cholera! Trudna decyzja. Hmm. Hmm. Nie damy wszystkiego rady przenieść. Jest taki pomysł. Kurczę. Kurczę. Jest taki pomysł, by zostać przy tym budynku. I w tym budynku zrobić bazę. Cholera.
Kurde. Trudna decyzja. Fuck! Strzelba! Naboje do strzelby! Uuu. Ile strzelba waży? trzy kilo. Ile tu możemy? dwadzieścia dwa, tu możemy. O cholera, jeszcze tylko pistolet i jesteśmy. I jesteśmy już ustawieni na całe życie w tej grze. Dobra, więc chyba tak jak decyzja. Kurde. Worek z gipsem. Fuck. Ale rzeczy. No pięknie. Jesteśmy bogaci. Wiadro, bateria. Dobra, nie wiem. Czy będziemy się tu przenosić? Czy zostajemy tutaj w tej bazie? Dużo naboi. Naboje do strzelby. Worek z gipsem. Hmm. Łopata. Najbardziej skuteczna w dwóch rękach. Łopata. Sznurek, bateria, zapalniczka. Topór. Drugi topór strażacki. Pusty worek piasku. Deska, zapalniczka. Hmm. Dobra, patrzymy dalej. Gwóźdź, farba, opakowanie. Strasznie dużo rzeczy tu jest. Młot. Przy maksymalnym wysiłku użycie niemożliwe. Pusty worek, kolejny. Farby, naboje do strzelby, kołek. Farba.
Farba, farba, deska, kołek, opakowanie, worek z gipsem, wiadro, naboje. Sporo, sporo tych naboi. Łopatka ogrodnicza, wow. Taśma samoprzylepna. Zobaczmy jeszcze, co tu niżej jest. Tu są jakieś drzwi. Tu są drzwi. Będzie trzeba zaraz tam zobaczyć. Chyba. Konewka. Czyli ogólnie mamy wszystkie rzeczy do ogrodu, do ogródka założenia. Drewno załatwi się, deski jest dużo. Są trzy topory strażackie, można ścinać drzewa. Kilka łopatek ogrodniczych, naboi dużo do strzelby. Puste worki, worki z gipsem, kołki od namiotu. Hmm. Ogólnie jak się da, to można nawet namiot zrobić. Ale jak mamy tutaj na razie fajną kryjówkę, to zostaniemy tutaj. Hmm. Tu jest rozbite na pewno... Nie, otwarte okno, tyle wiemy. Drzwi, okno, tu też drzwi. To jest chyba do innego pomieszczenia. Tak, tu jest toaleta. Zobaczmy, czy coś tu jest. Nic tu nie ma. Z toalety. Na razie nic nie zrobimy. Zgaśmy światło, bo nie wiadomo, żeby zombie tu nie przyszło. Lodówka. Jest nawet jedzenie. Wow, to schowamy od razu to całe jedzenie, co my mamy, do lodówki, żeby nam się nie zepsuło w plecaku. Chipsy będziemy na razie nosić, bo nie ma potrzeby, żeby je chować do lodówki. Tak samo jak masło orzechowe. Co jest na dole jeszcze? Puszka, zupa. Dobra.
Tu jest parking. Trochę zombie. Zrobimy tak. Weźmy. Weźmy jedno. Ło, zombie gdzieś idzie. Dobra, to na razie nic nie robimy. Zombie gdzieś idzie. Okej, jeszcze mamy chwilę. Mamy dużo czasu, oczywiście. To podejdziemy jeszcze na górę, sprawdzimy. Na górze też... Nie, to nie są skrzynie tutaj na górze, tylko jest chyba okno na górze. Są okna na górze, dobra. Tutaj mamy piłę, linę, gwóźdź, kij golfowy. Nawet piła jest. Jeśli piłę mamy, to będziemy mogli robić sobie drewno, pióro. Tu jest jeszcze. Tu jest farba kolor jasno-niebieski. Okay, sprawdźmy jeszcze, co jest na dachu. Rozwalimy. Rozwalimy te drzwi. Dobra, rozwaliliśmy, bo nam tylko przeszkadzały. Co tu jest? Klamka, zawias, deski, dwie. Okej, i mamy... Mamy dach. Cały dach. Tylko czy można przez niego jakoś patrzeć? Czy ogólnie, bo tu widać jakiś mur jest. Nie wiadomo, czy widzimy przez to, czy nie. Wydaje mi się, że powinniśmy widzieć. Podejdziemy tam, zobaczymy, czy jest zombie. Widać jakieś. Już noc się zbliża. Jesteśmy bardzo zmęczeni. Okej. Okay. Coś słychać, jakby jakieś dziwne dźwięki. Dobra, co to może być? Tak jakby próbowało zombie się tu dostać. Nie! Tu jest zombie.
Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? O, chodź. Chodź. Chciał nam kurde rozwalić szybę. Nie pozwolimy na to. Dobra. Jesteśmy zmęczeni. Idziemy spać.